No tak, siema, z tej strony Techmat. Wiem, że nie nagrywałem przez długo, ale nie będę nagrywać nadal. Znaczy coś może nagram, ale nie obiecuję nic, mi się nie chce. Ale tak, w końcu coś rusza w temacie rowerów w Kaliszu. Jej, wszyscy się cieszą. Prawdopodobnie będzie Pumptrack i będzie skatepark nowy. I musicie zagłosować na te projekty, które wam pokażę gdzieś o tutaj. Albo o tutaj, bo nie wiem, w której strony akurat mi się uda to wstawić. Na te projekty macie zagłosować. To będzie tak, Pumptrack Majków, nie wiem, który numer, bo nie pamiętam tego. I drugie to jest rozbudowa skateparku. Możecie oddać głos na dwa projekty i oddajcie na te dwa, bo są najlepsze. Więc no, głosujcie, głosujcie za swoje mamy, babcie, dziadki, za wujków, za ciocie. Głosujcie i będziemy mieli w końcu jakąś społeczność w Kaliszu, tak? W tej dziurze wielkiej jednej. <laughs>
On obraża stare babki, to jest bez sensu w ogóle nagranie. Jeszcze dodaj na koniec ostatnią kwestię.
A, no, więc ostatnia kwestia. Tutaj oczywiście polecane kanały są w opisie pod filmem. Tutaj bez tego pana, co stoi za kamerą, to by się nie odbyło nic. Nie byłbym na dworze, bym się nie chciał ruszyć tyłka. Nie nagrywałbym tego. No i ogólnie głosujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Może jak aktywność powróci na kanał, to będzie dalej nagrywane.
Do widzenia.
Siema.